Witam serdecznie z tej strony Konrad z grupy Zdefiniowani. Trzy dni temu nagrywałem film, w którym przedstawiłem Wam moją koncepcję na kopiowanie portfela jednego z bardziej znanych shillerów, który zlokalizowany jest głównie na Twitterze. Jest to osoba, która udostępniła swój portfel, wiele osób kopiuje jego zagrania, a ja wykorzystuję do tego tak naprawdę kilka narzędzi. Głównym narzędziem, które wykorzystuję, jest Trade with Bot i jest to narzędzie, które specjalizuje się przede wszystkim w kopiowaniu, bardzo szybkim kopiowaniu zagrań konkretnych adresów portfela, które podajemy, definiujemy bezpośrednio w momencie, kiedy decydujemy się na kopiowanie, ustawiamy odpowiednie parametry tego kopiowania, no i możemy rozpocząć to kopiowanie. W przeciągu trzech dni tak naprawdę zapoznałem się z tym narzędziem bardzo dobrze. Myślę, że jest kilka rzeczy, które mogę Wam podpowiedzieć odnośnie tego pana, którego kopiuję, bądź też oczywiście możecie kopiować kogokolwiek innego, bo tak naprawdę to, w jaki sposób Wy podejdziecie do tego tematu, czy będziecie kopiować tego shillera, czy innego shillera, czy własnego kolegę, no to już zależy od Was. Natomiast jest kilka rzeczy, które należy uwzględnić w momencie, kiedy takie kopiowanie będziemy robić. Mój cel, jeżeli chodzi o te testy, to jest wygenerowanie, mam nadzieję, zobaczymy, do końca miesiąca stu soli. Takie mam założenie z, od kapitału początkowego cztery i pół sola. W pierwszym filmie pokazywałem Wam, że miałem na tym portfelu jakieś tam chyba jeden przecinek trzy sola. Postanowiłem sobie dorzucić troszeczkę, no i zobaczymy, co z tego wyniknie. Oczywiście Mitch jako shiller nie jest jedynym przypadkiem, który daje możliwość kopiowania swoich portfeli, bo tak naprawdę dzięki temu, że dał możliwość kopiowania swoich zagrań, no to w momencie, w co nie wejdzie, to na samym starcie jest już i tak bardzo mocno zarobiony. Biorąc pod uwagę to, że jego ilość obserwujących z każdym dniem rośnie i w tej chwili to jest ponad sto sześć tysięcy osób, no to gościu myślę, że spokojnie razy pięć, razy osiem, a może nawet razy dziesięć przy jakimkolwiek wejściu. No oczywiście w zależności od tego, w jakie market capy wchodzi i jak, jaka płynność jest w danym tokenie, no bo wiadomo, że im większy market cap z płynnością, tym ta fluktuacja cenowa jest mniejsza w sytuacji, kiedy ktoś wchodzi jakąś tam ilością soli, a za nim kolejne osoby. Mimo wszystko, co by nie było, gość ma dobrą taktykę. Ja przez te trzy dni tak naprawdę miałem okazję wejść w kilka jego sygnałów, kilka tokenów trzymam długoterminowo, a kilka tak naprawdę sprzedawałem. Jedne sprzedawałem z zyskiem, drugie sprzedawałem ze stratą, a były też takie, które jakby wymuszały ode mnie tą stratę, ponieważ Mitch wychodząc bezpośrednio z danego tokenu i ja kopiując jego zagranie, sprzedając, no to oczywiście poza tym, że on zrzucił bardzo mocną torbę, no to dużo osób bezpośrednio po nim zrobiło to samo. Jeżeli chodzi o ustawienia bota, ja pokazywałem je we wcześniejszym filmie, tak więc możecie sobie przejrzeć, bądź też odezwijcie się do mnie. Namiar na mnie, jeżeli chodzi o Telegram, znajdziecie w opisie pod tym filmem, jak i też link do grupy telegramowej Zdefiniowani, do której serdecznie Was zapraszam. Oczywiście zapraszam do pozostawienia jakiegoś śladu po sobie, like, komentarz. Będzie to przede wszystkim wpływać na ilość wyświetleń, na zasięgi. Tak więc bardzo dziękuję z góry za takie pozostawienie po sobie znaku. Wracając do samego narzędzia, słuchajcie, tak jak mówiłem, było tych zagrań dość sporo. To, co mogę Wam pokazać, ja też wchodziłem niskimi kwotami, jeżeli chodzi o większość tych zagrań, przede wszystkim dlatego, że to, co mówiłem, w momencie, kiedy Mitch wchodzi w niektóre tokeny, wchodzi po to tylko, żeby za chwileczkę zrzucić olbrzymie torby, tak więc ustawiłem sobie ten poziom zakupu na, po, na poziomie około zero przecinek zero dwa, z, przepraszam, nie, zero przecinek dwa sola, później po kilku takich wtopach ustawiłem na zero przecinek zero dwa, po to, żeby dokupować ewentualnie ręcznie w momencie, kiedy on już się zakupi, bo często jest też tak, że w momencie, kiedy on kupuje, no to zaraz za nim sprzedają jakieś tam inne torby i mamy możliwość na przykład wejścia po lepszej cenie, po niższej cenie. Ale w tej chwili finalnie mam ustawiony poziom na zero przecinek dwa sola, jeżeli chodzi o wejścia. Tu mamy chociażby jakieś kolejne zagrania z minusem, e, tu jakieś małe plusy i tak dalej. Tutaj mamy pięćdziesiąt jeden, osiem procent i tak dalej, i tak dalej. Troszeczkę tych zagrań jest. Nie będę pokazywać teraz wszystkich. czterdzieści siedem i tak dalej. Tak więc finalnie fajnie się to sprawdza. Oczywiście trzeba sobie ułożyć odpowiednią strategię, jeżeli chodzi o kopiowanie. W moim przypadku będę kopiować jego zagrania używając małej kwoty, czyli tego zero przecinek dwa sol i później ewentualnie dokupować, dokupować większą ilość tokenów już manualnie. Oczywiście poza tym, że Mitch kupuje te tokeny bezpośrednio e, poprzez swój portfel, nie podając większości jako informację, że nabył jakąś tam ilość tokenów, no to warto również uwzględnić fakt, że dużą ilość Tokenów, które decyduje się na zakup, również też przedstawia na swoim kanale Twitter. I takim jednym z zakupów było zakup trzystu sol tokenu Mumu. W momencie, kiedy zakupił te tokeny, wrzucił tweet na swój, na swoje konto, oznajmił to wszystkim. Zresztą za chwileczkę może to sobie znajdziemy. No i cena tego tokenu dość mocno poszybowała, nawet biorąc pod uwagę fakt, że market cap tego tokenu w tej chwili to około sto dwadzieścia milionów dolarów. Tym samym widzicie, jakie jest przełożenie. Jeżeli ma tą siłę tak naprawdę w postaci obserwujących i kopiujących jego sygnały, no to tak naprawdę może sobie tym rynkiem regulować do woli. Dlatego trzeba być ostrożnym, jeżeli chodzi o kopiowanie, używać niższych kwot, przynajmniej taka jest moja strategia, jeżeli chodzi o ten punkt wejścia, a później sobie ewentualnie dokupować. Jeżeli będziecie kopiować Mitcha, pamiętajcie również, że takie zagrania jak to nie są jego zagraniami. Tu tak naprawdę nie wiem w jaki sposób, tak naprawdę nie rozkminiałem tego, otrzymuję te tokeny, ale dla blockchainu wygląda to jako token swap. Nie wiem, może używa jakiegoś bota, kupując jakieś tam mikro tokeny na Pumpfunie. Tak jak mówię, nie rozmyślałem nad tym, zwyczajnie tych tokenów nie kupuję. Wchodzę tylko w te tokeny, które tutaj jakby się pojawiają. Natomiast biorąc pod uwagę fakt, że każde z tych zagrań jest kopiowane, no to chcę wchodzić małymi kwotami po to, aby po tym zakupie zweryfikować, czy faktycznie dany token jest warty uwagi, chociażby jakieś takie zagrania jak Grip dwa Sole. To jest oczywiście mniejszy token i tutaj, jak widzicie, biorąc pod uwagę zawartość jego portfela, wchodzi tak naprawdę jakąś tam mikropłatnością. Tak już powiedzmy takie zagrania gdzieś tam po dwadzieścia sol mogą w przyszłości przynieść jakiś zysk, ponieważ gdzieś tam ten jego research na pewno jest bardziej rozbudowany niż chociażby mój. Tym samym e, przypuszczam, że takie zagrania mogą być profitowe w przyszłości. Oczywiście nie muszą. Jeżeli chodzi o token Mumu, tu akurat też jestem załadowany, z tym, że tu akurat wykorzystałem inne narzędzie, jakim jest BonkBot. Już mówię dlaczego. Kilkukrotnie miałem sytuację, w której TradeWiz nie był w stanie kupić danego tokenu. Wyskakiwał błąd, natomiast jeżeli chodzi o tą samą transakcję już na innym narzędziu, udawało mi się, nie było z tym problemu. Nie wiem, co jest z tego przyczyną.
Pisałem bezpośrednio na grupie TradeWiz, natomiast nie otrzymałem takiej informacji zwrotnej. Możliwe, że gdzieś tam pod wpływem jakiegoś tam spamu moja wiadomość zniknęła. Będę musiał napisać bezpośrednio na support, aby dowiedzieć się, co jest przyczyną, czy to jest jakby problem po mojej stronie, czy ewentualnie po nich, po ich stronie. W chwili obecnej mam token Moon. Jestem na minusie minus trzy procent. Biorąc pod uwagę wejście, ja tutaj zrobiłem kilka zakupów, próbowałem uśredniać. Cena w nocy zeszła jeszcze niżej, tak więc nie byłem w stanie dokupić. No i w tej chwili mamy taką dość powolną tendencję akumulacji, jeżeli chodzi o ten token. Mam nadzieję, że token też mocno wystrzeli. Jeżeli chodzi o Mitcha, w tej chwili, jeżeli w przypadku tokenu Moon, jest on dwunastym holderem, tak więc zobaczymy, co z tego wyjdzie, jeżeli chodzi o kopiowanie. Tak jak mówiłem, mój cel do końca miesiąca z tych czterech i pół soli jest zrobienie stu soli, kopiując Mitcha i na nim będę się jakby skupiać. Będę skupiać się przede wszystkim na dużych tokenach, na tych, które w perspektywie dłuższego czasu mogą przynieść ładny profit, jak również e, będę próbować wchodzić właśnie w te mniejsze. Ja jeszcze tylko tutaj dodam, że te cztery i pół sola to jest kwota, która pozostała mi wolna, plus to, co mam w tej chwili oczywiście w tym zagraniu. I dwa zagrania mam jeszcze na Bonkbocie. Tak więc łącznie jest jakieś, myślę, że z osiem soli, dziewięć, może do dziesięciu soli. Tak więc tych dziesięciu soli, załóżmy już nie mówiąc o tych czterech i pół, chciałbym zrobić sto soli. Zobaczymy, czy to się uda. Może będzie więcej, a może mniej, a może całkowicie wyzeruję konto, bo to też tak może być oczywiście. Ważna rzecz, którą musicie również uwzględnić, to własna psychika, odporność na zmiany cenowe, jeżeli chodzi o tokeny, bo tu akurat na rynku meme tokenów, jeżeli wchodzimy w jakieś mikro czy też małe market capy, to z tą ceną dzieją się cuda, a też wielokrotnie te tokeny rolują się, przysłowiowo mówiąc, i spadają gdzieś tam do poziomów takich, w których już zwyczajnie token umiera i nie jest do odratowania. Tak więc również to musicie uwzględniać. Mam nadzieję, że w przypadku Mitcha takich zagrań nie będzie zbyt dużo. Oczywiście mogą być, bo tak jak mówiłem, w momencie, kiedy wychodzi z jakichś mniejszych tokenów dużą torbą, no to zwyczajnie ten token się roluje. I było kilka takich przypadków, które po wyjściu właśnie Mitcha zrolowały się i myślę, że na tą chwilę, znaczy na tą chwilę przynajmniej nic się z nimi nie dzieje. Tak więc słuchajcie, jeżeli macie jakieś pytania dotyczące samej konfiguracji, zapraszam na grupę, zapraszam do kontaktu bezpośrednio, macie namiar na mnie, jeżeli chodzi o Telegram.
No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. To jest w tej chwili moje założenie, bo tak jak wiecie, bądź też nie wiecie, ja głównie opieram swój zarobek, jeżeli chodzi o krypto, o różnego rodzaju projekty wysokiego ryzyka, które mają mi dawać pasywkę. Próbowałem wielokrotnie różnych rozwiązań, jeżeli chodzi o meme tokeny. Raz się udawało, raz się nie udawało. W tej chwili zwyczajnie prowadzę formę dziennika, formę testu, kopiowania konkretnego adresu portfela, który w tym przypadku jest właśnie ten mocny influencer twitterowy. No i mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Bierzmy, zobaczmy chociażby jego wpis, w którym informuje, że w lutym, słuchajcie, w lutym dwa tysiące teraz dwudziestym czwartym roku wartość tych tokenów, które miał, wynosiła trzysta siedemdziesiąt dolarów. Dziś wartość tych tokenów, zobaczmy dokładnie ile w tej chwili, no retardio troszeczkę spadło, osiemset osiemdziesiąt jeden tysięcy dolarów. Oczywiście to jest wartość uwzględniając market cap, natomiast jednorazowo przy tej płynności nie sprzedałby za te środki, za taką kwotę, no oczywiście ta, ten impa-, price impact, e, nie pozwoliłby mu na sprzedaż takiej ilości tokenów jednorazowo, ale w mniejszych transakcjach kilkanaście czy kilkadziesiąt takich transakcji pozwoliłoby mu sprzedać to z olbrzymim, olbrzymim profitem. Tak więc, e, po pierwsze jeszcze, słuchajcie, to nie jest tak, że akurat jaram się tym kolesiem, bo każdy z nich chwali się tym, jakie to pieniądze zarabia, po to, żeby właśnie wzbudzić taki efekt FOMO wśród swoich obserwujących. Natomiast Mitch jest jednym z nielicznych shillerów, jeżeli chodzi o Twitter, który podaje swój adres portfela. Większość z tych shillerów tak naprawdę bierze kasę za promowanie różnego rodzaju produktów, projektów, których otrzymują konkretne tokeny i otrzymują konkretny hajs za promowanie. Bardzo rzadko zdarza się, że ci shillerzy zwyczajnie kupują coś jeszcze, bo mają olbrzymie pieniądze, chociażby z takich współprac, jeżeli chodzi o współpracę sponsorowane. Słuchajcie, tak więc tyle z mojej strony. Testuję dalej. To są dopiero trzy dni od startu. Tych zagrań było dość sporo. W tej chwili, a jeszcze tak podsumowując, jestem w proficie około dwóch soli przez te trzy dni. Ja nie jestem akurat jakimś taki analityczny, tak więc no, musiałbym sobie to wszystko policzyć. Nie robię żadnych tabelek, nie robię Exceli i tak dalej. Ja jestem typowy degen, czyli po prostu wchodzę, jest profit, wychodzę. Ważne, żeby na portfelu zwiększała się ilość kasy, a gdzieś tam nigdy nie analizuję jakichś swoich poczynań Tak typowo analitycznie, technicznie, po to, żeby e, sprawdzić sobie daną strategię. No nic, słuchajcie, tyle z mojej strony. Ja dziękuję Wam za uwagę. Taki krótki update, krótki, nie krótki. Lecę dalej, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak więc tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, cześć.